Dariusz Klimczak mówi wprost, że kranówka w restauracji nie powinna być za darmo, ale zajął się tą sprawą i od pół roku już pracuje nad nowelizacją ustawy, słuchajcie. Także czy kranówka będzie za darmo, czy nie, nie wiadomo. W każdym bądź razie pewnie woda będzie po tyle, że już na knajpę nie będzie was stać, więc po co te dyskusje?
Darmowa dla klientów restauracji?
Myślę, że to nie jest jeszcze ten czas. Ja nie poprę tego typu rozwiązania.
To Lewica też wystąpiła z takim projektem, żeby wydawać gościom wodę z kranu za darmo, pół litra.
No, myślę, że na początku powinniśmy się skupić. Ja od ponad roku wspólnie z Ministerstwem Zdrowia pracujemy nad implementacją jednej z dyrektyw dotyczącej wody, ścieków i tak dalej, i tak dalej, której się PiS nie mógł zająć i w ogóle nic z tym nie zrobił. To jest ogromny projekt dotyczący wody. Drugi jest decentralizacja ustalania stawek wysokości opłat za wodę i ścieki i także chcę go zdecentralizować. Jak te wszystkie podstawowe rzeczy przejdę, w tym decentralizacja Wód Polskich, reforma Wód Polskich, to zajmę się takimi sprawami we współpracy z przedsiębiorcami, bo ja nie chciałbym narzucać przedsiębiorcom, że masz za darmo rozdawać. Dzisiaj wodę, jutro solewica.
Ale pół litra tylko.
Ale wody, tak?
Tak.
A jutro co?
Kranówki.
Jutro nie we wszystkich miejscach w Polsce kranówka jest zdatna do picia.
Ale za granicą często tak jest jednak w restauracjach, że no woda jest darmowa taka no.
Czasami jest. Czasami jest, niektórzy z tego korzystają, niektórzy nie chcą.
A Magdalena Biejat mówi, że dostęp do wody prawem, a nie towarem. No i nie boimy się tego powiedzieć.
Okej, mamy większe problemy dzisiaj na głowie, jeżeli chodzi o wodę, działania przeciwpowodziowe, przeciwsuszowe, decentralizacja Wód Polskich i tak dalej. Jak się z tym uporam, chętnie porozmawiam o tego typu kwestiach, bo pani Biejat chce mieć za friko wodę w restauracji.